Sukces. Czy można go osiągnąć? Na drodze do sukcesu trzeba podjąć tysiące decyzji. Ze szczególną starannością zaplanować każdy, najdrobniejszy nawet detal. Od stworzenia mocnych fundamentów, przez opracowanie solidnego planu i obranie konkretnego celu, aż po wybór niezawodnych narzędzi. W drodze do spełnienia nie wszystko da się przewidzieć. Ale z każdej sytuacji trzeba wyciągnąć lekcje, a niepowodzenie zamieniać w sukces. Bywa, że podróż ta wydaje się być monotonna, trudna i pozbawiona sensu. Z czasem jednak postęp jest coraz bardziej wyraźny. Dbanie o szczegóły, konsekwencja i systematyczność, pewność w działaniu, dążenie do doskonałości, pokonywanie wszelkich trudności to ważne wartości w osiąganiu celu. A sukces to coś, na co pracuje się latami. To trwałe i partnerskie relacje z Wami. Dziękujemy. Bez Was nie byłoby nas. Od 30 lat.